Hej ziomeczki, z tej strony Banana Sweet, jest ze mną moja przyjaciółka
vampicool!
Postaramy się zagrać w Survival Games. Jeśli będzie bardzo ścinało, napiszcie mi pod komentami i jak ktoś nie wie, co to komenty, to komentarze. Napiszcie mi po prostu lub wyślijcie mi po prostu jakiśkolwiek program.
A my tymczasem, gdzie ty jesteś, Banana Sweet? Idziemy w tamtą. Za tobą.
Gdzie ja jestem?
Tak?
Gdzie ty być?
Za tobą. Idziesz za mną. Żeby nie było.
Dobra, ale mamy zbierać skrzynki.
Jestem z komputerem u Banana. Niestety ja nie mogę nagrywać, ponieważ coś mi się zrobiło z tą
Popsuło. Normalnie popsuło się coś.
Merką, ściągnie.
Ja chcę to w Wiesz, że mogłeś trzymać coś. Ej, miałeś być przede mną, a ja przybiegłem przed tobą.
Ej, skąd ty masz tą?
No bo ja sobie wybierałem kita. To ty nie wybrałeś kita?
Nie.
Jaki super. To chodź do tego domku. Na lewo. Opróżniamy wszystko.
Ja mam
I w Ender Chestach masz też coś dla siebie.
Tutaj skrzynka, no to super.
Bo tu większość skrzynek. No co to tak bije? Przepraszam o te dźwięki, ale to... Chciałam cię bić, no wiesz co, nie strasz mnie.
Ale kurde.
W Ender Chestie masz itemy do serwera pewnie.
Mam dla ciebie
Co? Mam żelazny. Więcej uzbrojenia.
widzą.
Gdzie to jest? Tu, czekaj, dam ci klatę.
Chcę zebrać te skrzynki.
Będą raczej puste.
Puste. Puste.
To łap. Tak, tu macie nazwę tekstury. No kurde, no stój i dam ci zbroję.
Daj mi coś. Jesteś.
Możesz tam na początku. Mam dla ciebie zbrojkę. Ogólnie całą prawie. Bo chciałbym coś brakuje, bo też nie jest. O, chcesz ją?
Dwa koksy!
Rzuciłem ci nie. To masz go.
Ty potrzebujesz łuk?
Ja dzisiaj mam dwa łuki, 10 strzał z tego kita. Bo tam można wybrać zestaw, a ja na razie...
No to chcesz to jednak podsyłać keksa? Chyba ja ci chciała podsyłać.
No możesz dać, bo ja to nie pogardzę. Ja mam pierwszego kurczaka. Ładu. Bardziej zbieraj Ender Chesty, bo w Ender Chesty częściej jest.
No rzuciłam ci!
Co rzuciłeś?
Gówno. No i nie dostałem. Za tobą! Tam koło skrzynki zaraz sobie ktoś weźmie.
No i dobrze.
Jaki to jest imbecyl.
A ja mam tak. Mam dwa sztabki żelaza i dwa patyki. Trzeba znaleźć koksa. Będę miał dla ciebie. A nie, niepotrzebny jest taki. Skoro ja mam miecz i ty masz miecz, ty masz diamentowy. I my się tak zbytnio nie lubimy bić, bo to jest nowy program, więc mogę mieć lagi i on na pewno mieć lagi i to będzie masakra.
No ja już
A ja czuję, że to będzie masakra i jeb.
i jebę.
Jeb. Ja mam propozycję zejścia po ten most. Już tu nic nie ma. Ej, powiedzieć ci coś, jestem w dziurawym moście. Tu nie ma nic. I mieliśmy się od siebie nie oddalać, się uzgodniliśmy i gdzieś ci poszło. Gdzie ty jesteś?
Po prostu.
To ty jesteś tam!
Tak. Małpa.
Orangutan.
Nie, nie.
Ja bym proponował wyjść po tej czerwonej wełnie.
Dobra, to kurde.
Żeby znaleźć to. Możecie podsyłać serwery, które są bezbłędnie, działają bez lagów.
Głodna jestem, Kacper.
Też mam dwa kurczaki.
To daj. A to co ja?
To się zaczął deathmatch, chodź tutaj. Jest koksa. Ja się dopiję. Jeszcze nie.
Dwa?
Padł! Wypadłem.
Wygrałeś?
No.
Woohoo! Brawo!
I teraz się narzekam. A prawie nic mi nie zadał damage'a, tylko te potki mi zabrały.
Uhu, uhu, uhu.
No to wybierasz teraz tę arenę. Przyjemnie poszło mi.
A zasada jest taka, kto wygra arenę, to wybiera arenę.
No to chodź na Texas 2.
A poczekaj, poczekaj, bo mi jeszcze nie.
Kurde, nie. Zajmą nam Texas dopiero.
Także teraz każdy pisze w komentarzu. Obejrzał ten moment. Banan wygrywa.
Mam banana seed, bo to mój nick.
Dobra, to na jaki?
Texas 2 po lewej stronie. No, startuję, kurde.
Ale to może ja ci robię
Port. To chodź na port. Nie.
Podgraliśmy.
Aha, no to nie wiem. Napisz chyba czy
Fantastyk?
Chodź na tower po lewej stronie. Na tower. Tu
Dobra.
masz, jak masz tą czaszkę, to wybierasz sobie ten kit albo ten kit.
Gdzie to ten drugi kit daje?
Nie wiem, jak wybrałem. Możecie wszędzie wywalić, więc ostrzegam. To w ogóle tak, gdzie ty jesteś? Ciebie jeszcze wrzucę. Tam są skrzynki. To mam pomysł, może my pójdziemy tam. Czy pójdziemy w świat?
Dobra, ja wiem, gdzie jestem.
To jesteś przy tym, no to ja jeszcze szukam. Chciałbym... O, widzę cię. Nie, to nie ty.
Ale to gdzie ty dałeś, że to masz?
Uruchomić się to. Emeralda. I... Znaczy nie emeralda, tylko skrzynkę, przepraszam. I czaszkę. I potem masz kit ten albo ten. Ty wybrałaś ten, ja wybrałam ten. Gdzie jesteś?
Na spawn?
O, widzę cię.
Chyba nie masz.
Wiecie co, to będzie chyba ostatnia walka na tym serwerze.
Widzę cię, banan!
Ja płynę po skrzynki. Jak ktoś jest, to ja zazwyczaj... To jest jedyne wejście. Fucking nie mam wejście na jest. Jesteś tam! Tu masz... Czekaj, tutaj coś było na tym.
Założyłam sobie budkę. Mam dla ciebie motykę, jak chcesz. Mam dwa TNT.
Tylko uważaj, bo one się odpalają po chwili, takiej mini chwili. A ja mam dwie krzesidła i 4 TNT. I 2 żelaza. Brakuje nam patyków i craftinga.
No, mi też mieczek dał.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Jednak gdzieś pływam.
A ja cię widzę, ty płyniesz tam, a ja sobie tu chodzę. Nagi. W klateczce jedynie.
Ja mam gadki.
No ja mam klatkę.
Uhu, gadki.
Seria? Minigames?
Minigames.
Minigry.
Nie wiem, czy w ogóle to wrzucę, ale raczej wrzucę, jeśli... Ja to oczywiście tego będę oglądał, możliwe. O, tu jest skrzyneczka ładna. Ała, pobiło mnie.
Jak chcesz, to mam dla ciebie gadki mieczyk.
Jaki miecz?
To jest kamienny.
No jaki normalny? Co ja robię?
No kamienny.
Ja mam drewniane, możesz dać.
Nie mam.
No to wiesz, że jestem za tobą. I tam jest koleś! Dwóch kolesi!
Chroń mnie. Chroń mnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś! No chroń mnie, a ty mi nie dozbroi.
Masz. Gdzie ty jesteś?
Trzeba uciekać. Ja uciekam.
Tam?
Nie, gdziekolwiek indziej. Ja idę tu.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, po twojej...
Aaa, ktoś gościu, gościu, gościu.
No właśnie mówię, że to są... Powiedzieć ci po twojej lewej.
Ratuj, ratuj.
I oni chyba wiedzą, że ty idziesz na spawna, więc oni do ciebie idą. Na lewo skręć!
Ratuj! Czy tam mam iść?
No nie widzisz mego niku?
Nie.
Co?
Spokojnie.
Mama i... Mama, możesz wyjść, bo my tu nagrywamy.
Dobra.
Zapomniałem powiedzieć.
Dobra, tak. Pełne. Jak gad.
O kurna, oni tu idą. Ja stąd wieję.
Ale ja nie mam gdzie grać.
Co za martwy. I na shifcie. Strzelałem, radzę się skryć. Fuck, nie żyję.
Czemu?
TNT nie zdjęli. To...
Ja też nie żyję, gościu mnie dopalił.
To wychodzimy z arenki.
Blade lody.
Jak myślicie, zmienić ten serwer czy nie? Piszcie w komentarzach i tak na następny odcinek będziemy mieli nowy serwer. To się będzie wrzucać pewnie dużo czasu, więc chodźcie, pożegnamy.
No właśnie, może tak gadać, bo to też trochę trwa.
Gdzie ty jesteś? Tu wam cool.
Staram się śpiewać.
No chodź tu.
Złoto.
No to chodź, tu chodź. O, ja się stanę tu. No, ale obróć się! I machaj łapkę. Do góry! Nie stój we mnie. To do zobaczyska, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i piszcie wam, no, jej kanał to vampicool.
Mnie też subskrybujcie mój kanał. Bam!
To do zobaczyska, ludzie.
Pa! Pa!